Witaj na kanale R P W L K P, a to już druga część z serii Najlepsze wędkarskie patenty. Mamy sobotę, jest godzina pierwsza pięćdziesiąt siedem. Telefon pokazuje, że to niedziela. On po prostu nie wie, że to niedzieli. To jeszcze daleka droga. Dzisiaj będzie grubo. W poprzednim odcinku mówiliśmy o różnych możliwościach, jeśli chodzi o przynęty na łowisku. Na pewno jedną z lepszych przynęt i skutecznych są robaki. Jak zwiększyć skuteczność tej przynęty? Wszyscy doskonale wiemy, że jednym z najlepszych aromatów, jeśli chodzi o ryby, jest czosnek. I właśnie tutaj pojawia się idealne połączenie. Czerwone robaki z czosneczkiem. Bierzemy paczuszkę czerwonych robaków, niemrawe. Wydaje mi się, że już zakończyły sezon. Bierzemy czosnek, kroimy go, nie musimy go obierać, naprawdę to nie jest w tym momencie najważniejsze. Myślę, że robaczkom też nie będzie to przeszkadzało. Tak naprawdę najważniejsze jest, aby ten czosnek uwolnił swój aromat. Ilość, jaką dorzucisz do swoich robaków, jest Twoim indywidualnym wyborem. Myślę, że połowa takiej główki czosnku spokojnie wystarczy na jedno opakowanie po to, żeby te robaczki zyskały fantastyczny aromat. Dokładamy naszego czochajka. Robaki zaczynają tańczyć. W ten sposób przygotowane robaczki wstawiamy na dzień przed wyprawą do lodówki. Kolejny wędkarski patent to analizowanie warunków pogodowych, by jeszcze lepiej określać nasze szanse na skuteczny połów danego dnia. Mamy do dyspozycji naprawdę wiele przydatnych aplikacji. Ja chciałbym Ci polecić aplikację dostępną w Google Play, którą każdy może zainstalować na swoim telefonie i korzystać tak naprawdę z niej w każdej chwili. Nazywa się ona Meteo I C M. Aplikacja pokaże Ci dla danej miejscowości temperaturę, opady, ciśnienie, wiatr, jego kierunek oraz zachmurzenie. Aplikacja prognozuje pogodę dwa dni do przodu. Nie jest to dużo, ale być może wpływa to na jej skuteczność. Z mojego doświadczenia z tą aplikacją mogę powiedzieć, że zarówno temperatura, jak i ciśnienie oraz prędkość, czyli siła wiatru, przedstawione są bardzo dobrze na tych wykresach i sprawdzają się w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków. Jest oczywistym, że warunki pogodowe mają znaczący wpływ na żerowanie ryb. Polecam Ci tą aplikację, abyś jeszcze skuteczniej łowił ryby, jak i dokonywał dokładniejszych analiz swoich wędkarskich wypraw.
Kolejny patent na dziś pomoże Ci zaoszczędzić pieniądze w akcesoriach, na które nie musisz wydawać wcale dużo, natomiast pozwoli Ci odłożyć tą różnicę na coś fajnego, konkretnego, typu wędka, kołowrotek, czy na przykład sygnalizator brań. Jest wiele rzeczy, na których możemy zaoszczędzić. Do takich rzeczy zaliczają się chociażby kalosze, wiadra wędkarskie bądź różnego rodzaju pudełka. dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Tego typu pudełko w jednym z moich ulubionych sklepów myślę, że kosztuje około trzy razy tyle. Warto chodzić po takich sklepach, sieciówkach, tak naprawdę sieciówkach spożywczych, bo bardzo często znajdują się tam tego typu akcesoria. Kolejny patent to niespodzianka. Poważnie, niespodzianka. Kinder Niespodzianka, a dokładnie to plastikowe opakowanie, które znajduje się w środku. Jest to patent nie tylko wędkarski, ale tak naprawdę dla wszystkich tych, którzy lubią opuszczać betonowe lasy po to, żeby udać się gdzieś w plener. Dla wszystkich tych, którzy lubią wyskoczyć sobie pod namiot. Jest to również świetny gadżet survivalowy. Potrzebujemy opakowanie od Kinder Niespodzianki, troszeczkę wacików. Ja wziąłem cztery i wszystkim doskonale znany preparat W D czterdzieści. Waciki spryskujemy, składamy, chowamy w Kinder Niespodziankę. Ten mały plastikowy pojemniczek gwarantuje nam to, że zawartość nie wywietrzeje, a w każdych warunkach jesteśmy w stanie otworzyć sobie naszą zawartość i rozpalić ognisko. Polecam. Czy korzystasz z map w celu planowania kolejnych wypraw? Ten patent pozwoli Ci znaleźć zbiorniki wodne w Twojej okolicy, o których nie miałeś pojęcia. Każdy wędkarz ma oczywiście swoje ulubione łowisko lub łowiska, ale być może całkiem niedaleko znajduje się staw lub oczko wodne, o którym do tej pory nie wiedziałeś, a który może stać się Twoim numerem jeden na kolejny sezon. W tym celu warto korzystać z map zamieszczonych w internecie. Po wejściu na mapy Google widoczne są tylko duże zbiorniki wodne, ale wystarczy przybliżyć obraz, aby przekonać się, jak wiele łowisk znajduje się w pobliskiej okolicy. Weźmy za przykład sam Poznań. Na północy nie widać, żeby były jakiekolwiek zbiorniki wodne, ale jeżeli przybliżymy sobie obraz, okazuje się, że jest tego całkiem dużo. Polecam Ci ten patent, abyś stale powiększał ilość ulubionych miejsc na kolejne wędkarskie wyprawy.
Mam dla Ciebie jeszcze jedną niespodziankę. Tym razem nie chodzi już o Kinder Niespodziankę. Postanowiłem przygotować coś specjalnego dla tych, którzy są ze mną od początku. Przy setnej subskrypcji zamieszczę największy znany mi patent wędkarski. Każda z tych stu osób dowie się czegoś, co na pewno wpłynie na jej poziom wędkarstwa, bo ten patent jest naprawdę gruby. Jeśli podobały Ci się dzisiejsze patenty, a jesteś nowy na kanale, wciśnij subskrybuj i ten dzwoneczek obok. Jeżeli subskrybujesz już mój kanał, a nie wcisnąłeś tego dzwoneczka, wciśnij go, żeby dowiadywać się o nowych filmach. Dzisiaj to już wszystko. Pozdrawiam i oczywiście połamania.